Siema, tu Jovik i ze mną dzisiaj jest Benek.
Siema.
Sorry, że tak długo mnie nie było, ale za to macie 6-odcinkową serię vlogów z Gdańska z Benkiem, ogólnie w samym Trójmieście, gdzie będziemy fajne rzeczy robić, na przykład w aquaparku będziemy, Benek zetnie włosy sobie, więc naprawdę będzie ciekawie, na przykład na Jump City również będziemy. I również będziemy dzisiaj, tak, będziemy jeść, tak, na czas w sumie.
Będziemy jeść.
I w ogóle dzisiaj będziemy tworzyć tekst do piosenki, którą będziemy robić jutro na live, więc możecie wbijać, fajnie będzie, mam nadzieję. <laughs> Ale nie no, ogólnie będzie co robić teraz. Więc czekajcie na tą piosenkę, bo piosenka wyjdzie po vlogach już wszystkich. Piosenka nawet mniej chyba niż 24 godziny będzie robiona.
No.
No na pewno.
Mhm.
No, ogólnie możemy fajną content zrobić, bo to jest inny content.
Sześciodniowy.
Tak.
Nieźle tak się. Powrót, powrót.
Powrót Jovika, no kurde no. Nie no. <laughs> Ale dobra. No to mam nadzieję, że będziecie to oglądać. Mam nadzieję, że fajnie, bo fajnie to zmontujemy. Cześć.